Ewa Lipska. Ciasto ze śliwkami. Zdejmuję z twojej twarzy okruszek kruchego ciasta ze śliwkami. Maleńka czcionka czułości. Z dala od wszelkich pomysłów kładę go na starej porcelanie kartki. Niech się zapisze na zawsze. Nie wiadomo kiedy zdmuchnął wszystko przeciąg. Ktoś otworzył okno. Ktoś otworzył drzwi. Po latach wciąż spaceruję po cukierniach. Mam żal, że mi się tylko zdajesz. I nawet noc się nie domyśla, kiedy jesteśmy razem.